Także nie wiem, czy już znasz te, tego mężczyznę, tak jakbyś go znała, tak jakbyś, czy coś między wami było i um, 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 on, jakby to się um, rozeszło, coś z niego energią jest nie tak. Um, nie jest mi tutaj pokazane, bo jakby on idzie w twoim kierunku, ale głowę ma odwróconą, czyli jakby może potencjalnie, wiesz, te intencje nie są te dobre, te prawdziwe, ale to też, co czuję jakby z twojej strony, to taką jakby potrzebę, potrzebę kochania. Takie mam tyle, chcę się podzielić. I to jest piękne. Może, mówię, nie wiem, jaką masz sytuację, czy jesteś z kimś, czy, czy, czy nie jesteś. A czuję po prostu męską energię koło ciebie, ale tak jakby, tak jakby może za dużo dajesz, a, a te, może ma on inne intencje. Tak jakby tutaj, wiesz, jakby, jakbyście się mijali. I teraz nie wiem, czy ja mówię o tym, co się wydarza w tym momencie, czy jakby w jakiejś niedalekiej przyszłości. To musisz zobaczyć jakby, co z tobą tutaj rezonuje, albo możesz podzielić się za chwilę, tak? Um, um, nie wiem, czuję taką tęsknotę, takie, żeby ktoś pojawił się, kto zauważy w tobie, poczuje, ile jesteś warta, co masz do zaoferowania, ale tak, tak jakbyś, wiesz co, um, tak jakbyś nie wierzyła w siebie, wiesz? I w momencie, kiedy ma się tą potrzebę i oczywiście każdy chciałby być kochany tą miłością piękną i prawdziwą um, i tą nieograniczającą, tak? Ale tak jakby, wiesz co, i zobacz, co, jak to u ciebie było, czy um, spójrz na swoich własnych rodziców, czy oni dawali tą miłość um, bezwarunkową, czy jednakowoż były tam warunki. Bo tak jakby, albo spójrz też na swoje może wcześniejsze związki. Jak tam było? Bo czuję, że coś tutaj jest, wiesz, jakby zahaczało coś o jakby sposób, um, co tobie mówiono, jak tobie mówiono. Czy mówiono tobie, że kobieta to musi tak, wiesz, um, temu mężczyźnie wszystko dawać um, i taka być um, może troszkę uległa, taka um, Coś tu jest jak dla mnie krzywo, tak? I z racji tego możesz przyciągać energetycznie mężczyzn, którzy wolą brać. I tutaj nie ma przepływu, wiesz, tej, tej energii, bo ty chcesz dać, a on tylko bierze, a niewiele tobie daje. I to może być spowodowane jakąś trochę może zaburzoną relacją, czy nie, niekoniecznie, wiesz, dobrą relacją z którymś z rodziców. To by trzeba było się temu po prostu bardziej przyjrzeć. Marta, już czytam, że trafiłam w punkt. Okej, um, czyli nie do końca wiesz, czy to jest skończone, ale w toksycznym związku. Mhm. Relacja jest ciężka. Mhm. Mhm. Um, ale, no właśnie, to by trzeba było się przyjrzeć, jakie są, czy były, były relacje um, z um, twoimi rodzicami, jeśli wychowywałaś się przez um, obydwojga rodziców, nie? A, i zobaczyć, co tam się zadziało i jakie jest tego źródło, pouwalniać, przepracować, wtedy energia ci się zmienia i nie przyciągasz ludzi, którzy zaburzają ją jeszcze bardziej, nie? A wtedy jest więcej wiary w siebie, a umiesz wyznaczać granice, a, bo te granice nam są zaburzane przez, um, tak, przez, przez um, tych ludzi, którzy nas wychowywali, nie? A i później my to robimy w naszym własnym związku. To wszystko zależy od ciebie, od każdego z was. Zadajcie sobie pytanie, generalnie wszyscy, te emocje czy te odczucia, jakie wy macie, czy sprawiają wam przyjemność, um, czy, um, bo wiecie, szczęście to jest takim słowem, które tak naprawdę do końca nie istnieje, nie? Bo nie jest się szczęśliwym w życiu nieustająco. Dąży się do jakiegoś balansu, do jakiejś spokojności, do jakiegoś ułożenia, ale takie słowo szczęście jest dla mnie taką trochę fanaberią, tak? Można mieć takie szczęśliwsze momenty, szczęśliwsze chwile, ale są i trudniejsze. Z, z tych takich małych, drobnych rzeczy, a, albo większych, albo mniejszych składa się życie. A, ale, ale jakby nasze uczucia nigdy nie są jakby, wiecie, na wysokim pułapie. One są różne. Tylko jeśli właśnie przepracujemy te różne rzeczy, które nam się zadziały, to wtedy mamy mm, większą wiarę w siebie.
e, mamy e, szacunek do samego siebie, że pozwalam albo nie pozwalam, żeby ktoś mnie traktował w jakiś sposób i kończę w momencie, kiedy gdzieś zaczynam czuć, że to mi nie służy, tak? Ja mówię z własnego doświadczenia, kochani.